Siemaneczko, dzisiaj chciałbym Wam pokazać ciekawostkę ze złomowiska. Niby zwykłe imadło, a tak naprawdę to było imadło wykorzystywane w czasie II wojny światowej przez Wojsko Polskie. Używane było w kuchniach polowych do czego? Do otwierania konserw. Było to bardzo proste. <laughs> Konserwę się umieszczało w tych szczękach, zaciskało się i otwierało się. W moim przypadku dzielony kurczak w rosole. Nieważne, kurczak jest nieważny, ważne jest to imadełko. Dość rzadkie, mało osób wie o tym, do jakiego celu było używane. W tym miejscu bądź w tym miejscu powinny być sygnatury. Niestety w moim przypadku zostały wytarte, znikły, niewidoczne, ale dalej jest to kawał historii, bardzo ciekawa rzecz pochodząca ze złomowiska, czyli kawał historii uratowany. Trzymajcie się, hej.